Cześć! Dziś jesteśmy w Jarocinie, gdzie przeprowadzimy sondę uliczną z okazji Dnia Mamy. Zapytamy mam, co chciałyby usłyszeć od swoich dzieci, natomiast młodzieży zapytamy, co chciałyby swoim mamom powiedzieć. Jeśli jesteście ciekawi, zostańcie z nami do końca. Co chciałbyś powiedzieć swojej mamie z okazji jej święta?
Wszystkiego najlepszego, mamo. Kocham cię.
Wszystkiego najlepszego, mamo, i kocham cię.
Że życzymy im dużo zdrowia, szczęścia i Nie wiem, radości, wszystkiego co najlepsze, nie?
Nie wiem, radości.
Bardzo kocham moją mamę i że jestem dumny, że mnie urodziła.
Bardzo ją kocham i dziękuję za wsparcie, które mi dała, daje przez te wszystkie lata i jak mi pomagała w moich najtrudniejszych chwilach.
Też, że ją kocham i dziękuję za wszystkie lata poświęcone dla mnie.
Że ją bardzo kocham i dziękuję za to wszystko, co robi dla mnie na co dzień.
Że bardzo ją kocham i że dziękuję jej za wszystko, co dla mnie zrobiła.
A jakieś wspomnienie najfajniejsze związane z mamą?
Myślę, że jak jakiś prezent dostałem albo coś, myślę.
Wakacje z moją mamą każde w tamtym roku na przykład.
Nie wiem, no myślę, że jakieś wakacje z mamą.
No, albo taki wyjazd gdzieś tak. No.
Do Poznania wspólnie.
Tak do galerii, no.
No myślę, że coś w tym... O, kochane strasznie, ja się dziwię, że wytrzymują ze mną. Wytrzymują ze mną.
No, są opiekuńcze, tak się troszczą mega, takie, no, takie w sam raz, o.
Pojechaliśmy razem do Warszawy. <laughs> Zgubiła klucze do apartamentu i musieliśmy znaleźć na szybko ten, ale na szczęście miałem wujka wtedy w tamtym okresie w Warszawie i po prostu przenocowaliśmy u nich.
Wyjechaliśmy razem z mamą do Niemiec. Zapomnieliśmy akurat wtedy koła zapasowego i się nam zepsuła na autostradzie i czekaliśmy jakieś 4 godziny, żeby nam wujek dowiózł.
Nie wiem, takich najciekawszych wspomnień to nie pamiętam.
W takim razie jaka twoja mama jest?
Pomocna, miła, uczynna.
Miła, troskliwa, pomocna.
Kochana, zabawna, pomocna.
Wspólne gotowanie to na pewno i to, jak często się razem uczyłyśmy i mi pomagała w tym. I dzięki niej też w miarę dobrze napisałam egzamin przed chwilą.
W sumie no każde wakacje, nie? Bo to taki wspólny czas i no.
Co chciałaby pani usłyszeć z okazji Dnia Mamy od swojego dziecka?
Co bym chciała usłyszeć? Nie wiem, no, że mnie kochają, nie? Są szczęśliwe ze mną.
No cóż, żeby pamiętali o mamie.
Bo ja mam takie dzieci dorosłe, że <laughs> nic specjalnego. To, że mnie kochają, to wszystko.
Ciepłe słowa. Życzenia z serca to są najważniejsze. Żaden prezent nie zastąpi tego, co z serca jest powiedziane.
Tylko żeby życzenia mi złożyły, telefonicznie czy tak.
No i to standardowe, że się kochamy i że jestem wspaniałą mamą.
Samych radosnych dni, no jak najwięcej z nimi.
Że mnie kochają, ciągle mówią, więc nie wiem, co bym chciała, żeby się pouśmiechały i koniec.
No przede wszystkim, że mnie kochają. No to jest najważniejsze. Miłość od dzieci to jest najważniejsze.
Okej, a jakieś najfajniejsze wspomnienie związane z pani mamą?
Na pewno jakieś kawki wspólne.
Moja mama mi bardzo dużo pomogła, bo w dzieciństwie dużo chorowałam
Miałam nawet problemy z nogami i dzięki mamie wysiłkowi wspaniale chodzę.
No ja jestem trochę ten rocznik, że mamy nie miały czasu, pracowały, moja mama bardzo ciężko pracowała w rolnictwie, ale mimo wszystko wspominam takie chodziłam z mamą do darcia pierza, to się tak nazywało po domach i ja z mamą chodziłam i to było bardzo fajne. Mama mnie zabierała.
Super, coś więcej jeszcze?
Nie, raczej, no nie, bo na wakacjach nie jeździliśmy tak jak teraz, nie. No ale ciepła, moja mama była w ogóle człowiekiem o ogromnym sercu, ciepłym, także na co dzień była dobra i mile wspominam, bardzo mi jej brakuje.
No dbała o mnie, wykształciła mnie. No mojej mamy już nie ma, jest na tym drugim świecie.
Okej, to jaka była?
No, bardzo dobrą kobietą, troszczyła się o całą rodzinę.
No to całe dzieciństwo. Po prostu z mamą zawsze się dogadywałyśmy, miałyśmy wspólne zainteresowania, jeździłyśmy często do Poznania sobie na zakupy. No tak fajnie było.
No to chyba gotowanie, jak to z mamą, nie? <laughs> Bardziej pieczenie coś, jakieś ciasto pyszne. Teraz sezon na truskawki, no to z truskawkami.
Z moją mamą? A to wszystkie wspomniałam. Moja mama była cudowną kobietą.
Rozmowy takie wspólne. No, często jeździłam do mamy, jak potem wyszłam za mąż, wyjechałam z miasta rodzinnego, wracałam i często żeśmy wspominali dawne czasy. Potem mama była u mnie, także też wspominaliśmy takie dawne czasy. Także takie najbardziej chyba rozmowy.
I moja mama bardzo była kochaną kobietą, bardzo. Nie chce mi się nawet mówić.
Dobrze.